Siemandero, kolejna sztuka, hmm, kolejne wyzwanie. Nie włącza się. Nie włącza się. Nic się nie dzieje. Nic. Philipsowskie, czyli takie na chi. Takie po sto dwadzieścia stopni chyba to by wypadało. Ja, takie odnogi. I co my tu mamy? trzy wolty. trzy wolty jest. Dobra, mamy trzy, mamy minus i plus. Pobór zero. Pobór zero. O, pobór pięćdziesiąt miliamperów. Naprawiony. Kurde, ale szybko. No i co? Nic, co ja mam powiedzieć? Umówmy się. Ja tu miałem zgłoszenie. Ale nie włącza się. Albo nie wyłącza się. Bo jest albo wyłącznik, pewnie kobiecy, albo wyłącznik, rodzaj męski. No to już się włącza, albo włącza. Po prostu działa, jak natura chciała. Dzięki, trzymajcie się, samych prostych napraw. Do zobaczenia, miłego.